Kto chce za darmożkę najnowszy rozświetlający olejek od Sol de Janeiro? Zerknij sobie do opisu, a my lecimy z testem jednego odcienia. Wybrałam sobie ten taki złocisty, ale nie wiem, co jest grane. Mam wrażenie, że on się tak delikatnie gdzieniegdzie tutaj rozwarstwił. O, tutaj to dobrze widać. Na tych pozostałych dwóch odcieniach nie ma czegoś takiego. No ale okej, chyba nic mi się nie stanie, nie? Tak to wygląda. Bardzo ładnie się błyszczy. Bardzo wakacyjnie pachnie. Sprawdźmy też, jak będzie on wyglądać. Ulala. No jest tłusty, ale jak ma nie być tłusty, skoro to olejek? Tak wygląda ta rączka. Tutaj jest takie porównanie obu. No i wiecie co? Ten zapach po chwili tak lekko zaczął mnie drażnić. No i właśnie ja taki mam problem z mgiełkami od tej marki. Te zapachy są dla mnie ładne, ale dosłownie tak na 2-3 minuty i dość. One po tym czasie robią się dla mnie strasznie takie mdłe. Nie wiem, czy to z moim nosem jest coś nie tak, bo te mgiełki są naprawdę bardzo popularne. I raczej cieszą się dobrymi opiniami. A ja normalnie się nie mogę do nich przekonać. I z tego co widzę, to tutaj ten olejek pachnie zapachem numer 62. No i tak samo na chwilę mi się on podobał, ten zapach, a potem mi się przestał podobać. Chociaż ja testowałam ich trzy zapachy. Właśnie ten 62, ten fioletowy i jeszcze różowy. Słuchajcie, tego fioletowego po prostu nie mogłam zdzierżyć. Nie wiem czemu. To była ta sama historia. Na chwilę mi się podobał, ale potem po prostu nabrałam takiego obrzydzenia do tego zapachu. Nie wiem, co jest grane. Czy tylko ja mam coś takiego z produktami od tej marki? Słuchajcie, no po prostu koniecznie dajcie mi znać, bo ja się aż zastanawiam, co jest grane. A jeśli chodzi o ten olejek, no to on się nadal tak dosyć mocno klei. Mam go już na sobie, nie wiem, z 10-15 minut. No i ja tego zapachu już po prostu dłużej nie mogę znieść, także ja za moment to wezmę i zmyję. Ale to rozświetlenie, tak w porównaniu do tej drugiej ręki, no wygląda całkiem ładnie. Do tego chyba się przyczepić, no nie mogę. A ty co myślisz o tej marce i ich produktach? Koniecznie napisz mi w komentarzu. A jeśli jesteś tutaj nowa, to nie zapomnij mnie zaobserwować. Buziaki! Mua!